Dzień dobry kochani, zapraszam na kolejny film. Tu już mało estetyczna szklanka po kawie, dwa kawałki ciasta bananowego i wafel. I co? Zaczynamy dzień, dzień dobry. Witam serdecznie. W dalszym ciągu filmu będziecie mieć obiecany przepis na sałatkę zupek chińskich. Dobra, słuchajcie, czas na drugie śniadanie, a na drugie śniadanie właśnie ta sałatka z zupek chińskich. Tak wygląda. Kolorowa, powiem Wam, że chrupiąca, ja ją bardzo lubię, polecam. I w dalszym y, ciągu macie y, przepis na nią, a pod filmem macie wszystkie składniki. I jak ja ją robię, ja mówię, że ja nawet nie wiedziałam, że jest tyle wersji tej y, sałatki. Dopiero zerknęłam na internet i przeżyłam szok. Ja Wam pokazuję, jak ja ją robię, a tutaj złapało mi zaproszenie, które dostaliśmy na pięćdziesiąte urodziny i zamierzamy iść. My zawsze na takie imprezy chodzimy z wszystkim, całą rodziną, z wszystkimi dziećmi. Nie ma tak, że, że ktoś tam zostaje, ktoś nie, także trzymajcie kciuki, bo to będzie na ostatki i trzymajcie kciuki, żeby się po prostu dzieci nie rozchorowały, bo chcemy iść na tą imprezę. Dobra, ja zajadam, a Wy oglądacie, jak robiłam tą sałatkę. W ogóle to dzisiaj będzie dużo jedzenia, mało mnie, bo pokazuję z drugiej strony, ale, ale wczoraj jeszcze przygotowałam sobie schab, pojechaliśmy na cmentarz, zostawiłam sobie schab w wolnowarze. Powiem Wam, wyszedł mega pyszny i on by świetnie nadawał się właśnie choćby po to, żeby położyć tu taki kawałek wędlinki do, do tej sałatki, a my zjemy go po prostu do obiadu. Moi kochani, to jest obiecana sałatka, powiedzmy to jest, bo to są po prostu produkty. Ja tego nie będę dzisiaj mieszała, dlatego wrzucę to po prostu do jednego gara, a będę mieszać dnia następnego. Jest już bardzo późno, więc macie przekłamane kolory, ale to wszystko Wam mówię krok po kroku. A więc tak, ja używam tych dwóch zupek chińskich, właśnie takich z Vifona, ostrych.
Yy, zalewam je, powiedzmy, że szklanką wody. Wcześniej musicie mocno połamać te zupki, żeby to nie było ciągnące, długie. Yy, I zalewacie właśnie szklanką wody, przykrywacie. Ja daję wszystko i mówię, że wszystko powinno być, czyli ten woreczek z tym olejem, z tym marchewkami, tu widzicie, wszystko co jest w opakowaniu takiej zupki chińskiej, to ląduje w misce, zalewamy wrzątkiem, co jakiś czas przemieszamy, żeby to po prostu, tak powiem, napuchło. Czasem zdarza się tak, że po prostu nie sto procent napuchnie, ale spoko. Robicie to i tak wcześniej, więc potem i tak pobiera ta zupka, ten makaron pobiera wszystkie soki właśnie jeszcze z tych warzyw, które do tej sałatki używacie. Ale najlepiej jest właśnie tak, żeby to odstało, żeby to musi być to ostygnięte na pewno. Także jak się już zaparzy, wystudzamy. Tak samo chodzi o dwie piersi z kurczaka. Smażymy je, sól, pieprz, kroimy właśnie w kosteczkę, smażymy i studzimy. Mamy ogórka. Ja użyłam tutaj jednego długiego ogórka, pokroiłam w kosteczkę. Sałata pekińska jedna. I tutaj macie tak, dwie, dwa pomidory, jednego pora. O, tak wam pokażę, żeby to było widać. To jest mój piękny zeszyt, który ma sto pięć lat. Dwa pomidory, jednego pora, jedną, możesz dać, jedną cebulę. Ja mam czerwoną, ale y, możecie użyć żółtej, zwykłej. Dwie y, te papryki i tu jest odsączona y, puszka kukurydzy. Także opis i tak macie, w opisie macie wszystkie te składniki. Mieszamy. Majonez y, może być pomieszany z y, tym jogurtem naturalnym, jak już tam lubicie. Także ja dzisiaj tego nie będę mieszać, wrzucę do jednego gara, tylko żeby tak sobie poleżały razem te warzywka, a już mieszać będę yy, tuż przed podaniem. I naprawdę jest przesmaczna, wiadomo, że doprawiamy solą, pieprzem i u mnie w rodzinie jeszcze się nie trafiło, żeby ktoś jej nie lubiał. Także tak to wygląda. Yy, wrzucę Wam jeszcze fotkę, jak już to wymieszam. Prosiłyście. Wiem, że jest dużo wersji, naprawdę dużo wersji jest tej sałatki. Widziałam nawet na internecie, że robią z pieczarkami, robią bez pekińskiej, robią z zieloną pietruszką. Także no ja mam taki i nic tutaj nie modernizuję, bo akurat taki najbardziej nam smakuje. Dobra, przyszła pora na obiad. Yy, buraczki własnej roboty, no i właśnie ten schabik. Powiem Wam, że fajnie by było, już teraz wiem, bo pierwszy raz go robiłam, yy, do tego mieć sosik, na przykład taki grzybowy, żeby tylko tak delikatnie sobie tu polać. Mm. Ale tak, jest naprawdę bardzo, bardzo smaczny. No i praktycznie bez roboty, dziewczynki. Także zajadamy i zmykamy na cmentarz.
Moi kochani, przyszłam się do Was już tutaj w zasadzie w tym filmie pożegnać. Wróciliśmy tyle co z cmentarzy. Przewiało mnie, zimno mi, yy, ale jestem szczęśliwa, bo udało nam się pojechać tam, gdzie chcieliśmy, yy, zapalić tą świeczkę, troszeczkę się pomodlić. Powiem Wam, że spotkaliśmy, jak to bywa zresztą na cmentarzu, nie? Yy, dużą część rodziny, której faktycznie się przez ten cały rok yy, nie spotyka, bo akurat tutaj yy, widzieliśmy dużo ludzi. W ogóle cmentarze były przepełnione, także fajnie, bo ludziom się faktycznie udało wyjść z tego domu, zapalić tę świeczkę i chwileczkę pobyć, porozmawiać. Przytulasów było dużo. Na szczęście nie było dużo ludzi kaszlących. Trochę się tego bałam, ale widzę, że zostali w domach. Część ludzi też była w maskach. Nie było obrazków, bo wiecie, zawsze przed cmentarzami wrzuca się do puszek dzieciom pieniążki. Myśmy wrzucali, ale nie było w tym roku obrazków. Nie wiem, to chyba jest właśnie przez tą pandemię całą, tak? Także, no, Emilii było smutno, nie? Jednak tego brakowało, bo dostawała ten obrazek i zawsze miała tu taka y, dość duża kolekcja nam się już złożyła, bo nawet jak y, moja mama też dostawała, to zawsze przekazywała moim dzieciom. Y, co jeszcze mogę Wam powiedzieć? Y, schab wyszedł z wolnowaru przepyszny. Y, brakowało mi tylko właśnie troszeczkę sosu. Ja bym zrobiła tam właśnie ten y, stricte grzybowy sos, może nawet nie tyle pieczarkowy, co grzybowy, bo mam grzyby. Ale będę wiedzieć następnym razem. Fajnie, bo ja wczoraj go zostawiłam, jak jechaliśmy na... Bo już wczoraj część cmentarzy żeśmy objechali. I w te cztery godziny on się tutaj pichcił. Było to na tyle bezpieczne, że chłopaki zostali w domu, bo nie chcieli jechać, chcieli jechać dzisiaj, że to jest dzisiaj ten dzień, okej, dobra, uszanowaliśmy, więc chłopcy zostali i także nie było tak, że ja zostawiłam ten wolnowar i cały czas bym chyba myślała, czy tam wszystko jest okej, bo tym bardziej, że ja go nie używałam, nie miałam wcześniej wolnowaru. Yy, także jest to wygodne. Jest to wygodne, bo ja tylko ten schab natarłam swoimi przyprawami. Tam możecie zrobić cudawianki. Ja miałam paprykę, miałam czosnek. Yy, wiadomo, że jakiś tam olej. Yy, co ja tam jeszcze dałam? Trochę wegety, pieprz. No i ja go obsmażyłam delikatnie z każdej strony, po czym wsadziłam go do wolnowaru. Już nie dawałam żadnej wody i nic tam nie podlewałam. Z tego schabu fajnie się zrobił sos. Nie było go nie wiadomo ile, ja myślałam, że będzie dużo więcej, ale nie było go za dużo.
Bo ja bym z tego już właśnie, jakby to dużo zostało, to ja bym z tego właśnie zrobiła, zagęściłabym i zrobiłabym sos, bo byłby rewelacyjny. Następnym razem troszeczkę podleję po prostu wodą. No to był pierwszy mój raz, jak nigdy nie robiłam, także te cztery godziny, ale to jest bezobsługowe, totalnie bezobsługowe, także jak na taki zabiegany dzień jak dziś. Ja miałam yy, rosół wczoraj, więc zrobiłam jarzynową i miałam właśnie ten schab, także ekstra, bo wszystko odbyło się na spokojnie, bo jednak wyjść z trójką dzieci na cmentarz, popakować wszystkie te znicze i zdążyć, bo chcieliśmy jechać yy, właśnie do teścia, no to żeby do teścia na cmentarz jechać, tam się msza zaczynała już o czternastej na cmentarzu, wcześniej byliśmy na kawie u mojej teściowej, także tutaj z kolei pojechaliśmy do mojego taty, potem tata był właśnie różaniec i tam potem pojechaliśmy do mojej mamy na kawę, troszeczkę posiedzieliśmy, żeby było, yy, bo wcześniej, dzień wcześniej była moja siostra, także fajnie. Mama miała te chwilę rozrywki, mogliśmy się wszyscy zjechać, zobaczyć. No, zrobiliśmy sobie to partiami, tak żeby nie było tłumów sztucznych i... I co? I powiem Wam, że nie było rewi mody. Także świetnie, bo czasami to faktycznie na tych cmentarzach szałpał. A tutaj było, ludzie byli naprawdę skupieni na, na tym mm, grobie, nad którym stali. Yy, może i ta pogoda, bo troszeczkę u nas jednak wiało. Powiem Wam, że wiało u nas wywiało, tam u męża to jest na górce troszkę, to tam po głowie dawało tak, że... Także przewiało. Mam nadzieję, że Wam wszystkim udało się objechać tam, gdzie sobie planowaliście i szczęśliwie dotarliście do domu. Yy, co? Proszę o łapki w górę, jak zwykle, jeśli jesteś tu pierwszy raz, zasubskrybuj mój kanał, wbij dzwoneczek, żeby nie ominął Cię żaden film. Żegnam się z Wami, wiem, że jest krótko, ale w środę będzie dłuższy, taki bardziej normalny. Ja już teraz chcę yy, zagrzać się tą herbatą, a nie siorpać Wam tutaj i troszkę czasu, może poczytam książkę i uda mi się ją dokończyć, także miłego wieczoru Wam życzę i dajcie znać, czy udało Wam się y, zobaczyć z bliskimi i zapalić tą świeczkę tam, gdzie chcieliście. Do zobaczenia, pa!